siedemset czterdzieści jeden tygodni. Tyle właśnie Pink Floyd okupowali listę Billboard. Jak zespół, który odniósł tak ogromny sukces, mógł dopuścić do tego, że dziś jego członkowie żywią do siebie nienawiść? Poznaj historię tej legendarnej grupy. Pink Floyd powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Londynie z inicjatywy studentów architektury Rogera Watersa, Nicka Masona i Richarda Wrighta. Do tego grona dołączył Syd Barrett, student sztuki. Nazwa zespołu powstała na bazie imion dwóch bluesmenów z Karoliny Północnej, Pinka Andersona i Floyda Councila. Początkowo grupa grała standardy rytmu i bluesa, jednak pod wpływem Barretta zaczęli tworzyć rozbudowane improwizacje instrumentalne. Ich koncerty w klubie U F O wyróżniały się nowatorskimi pokazami slajdów i świateł, które przyciągały uwagę londyńskiej sceny undergroundowej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Pink Floyd zadebiutował albumem The Piper at the Gates of Dawn, który odniósł sukces na listach przebojów dzięki singlom takim jak Arnold Layne i Killy Play autorstwa Barretta. Jednak lider zespołu zaczął tracić kontakt z rzeczywistością przez chroniczne zażywanie L S D. Jego zachowanie na scenie stało się nieprzewidywalne. Potrafił stać bez ruchu z gitarą na szyi lub celowo rozstrajać instrument w trakcie gry. Współpraca zaczęła być niemożliwa, co potwierdził incydent podczas próby utworu Have You Got It Yet? Barrett zmieniał akordy przy każdym podejściu, śpiewając refren z pytaniem, czy koledzy już to opanowali. Wtedy muzycy zrozumieli, że dalsza praca w tym składzie nie ma sensu. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, jadąc na koncert do Southampton, zespół podjął decyzję, by nie odbierać Syda Barretta z domu. Był to moment, gdy fizycznie odcięli się od swojego założyciela. David Gilmour dołączył do zespołu wcześniej na prośbę Nicka Masona. Znał Barretta ze szkolnych lat i miał za zadanie maskować błędy gitarowe lidera. Przez krótki czas zespół funkcjonował jako kwintet, ale ten układ okazał się nieefektywny i Gilmour zastąpił Barretta na stałe. Oficjalne odejście Barretta nastąpiło w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Roger Waters i Richard Wright przejęli obowiązki kompozytorskie, gdy zespół musiał wywiązać się z kontraktu płytowego. Wydany w tym samym roku album A Saucerful of Secrets dokumentował ten przejściowy okres i zawierał utwory takie jak Let There Be More Light oraz Jug Band Blues, ostatni wkład Barretta w dyskografię grupy.
Odebranie lidera wymusiło zmianę dynamiki w zespole. Waters wyrastał na głównego autora tekstów i koncepcji, podczas gdy Gilmour skupił się na brzmieniu gitary i wokalu. Mimo trudności, zespół przetrwał utratę lidera, choć wkrótce zmagał się z brakiem spójnego kierunku artystycznego. Lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt to czas poszukiwania nowej tożsamości artystycznej. Pink Floyd wydał wtedy albumy Ummagumma i Atom Heart Mother, które stanowiły próbę zdefiniowania brzmienia bez Barretta. Ummagumma to dwupłytowe wydawnictwo zawierające nagrania koncertowe oraz solowe eksperymenty każdego z czterech członków zespołu. Atom Heart Mother powstał z udziałem orkiestry symfonicznej i chóru, co było radykalnym odejściem od dotychczasowego rockowego stylu. Muzycy oceniali ten okres negatywnie w późniejszych wywiadach. Gilmour stwierdził, że zespół wtedy skrobał dno beczki, co oznaczało wyczerpanie pomysłów i brak wyraźnego kierunku. W tym czasie zespół działał bez wyraźnego lidera, a decyzje podejmowano kolektywnie, co często prowadziło do artystycznego chaosu. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku wraz z premierą albumu Meddle. Album ten zakończył okres eksperymentów i ustalił styl muzyczny grupy na kolejną dekadę. Najważniejszym elementem było dwudziestominutowe dzieło Echoes, które zajmowało całą drugą stronę winylu. Utwór powstał z montażu dziesiątek fragmentów nagranych przez wszystkich członków zespołu. Płyta zawierała również utwory One of These Days z charakterystyczną linią basu oraz Fearless. Meddle udowodnił, że Pink Floyd potrafi tworzyć spójne, rozbudowane formy muzyczne. Ostatni moment, gdy proces twórczy opierał się na równej współpracy wszystkich instrumentalistów, przypadł na ten czas. Jednak sytuacja zmieniła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, podczas pracy nad albumem The Dark Side of the Moon. Roger Waters przejął całkowitą kontrolę nad warstwą tekstową i koncepcyjną dzieła. Basista napisał wszystkie słowa do utworów, co stało się nowym standardem w pracy zespołu. Muzyka powstawała wspólnie, ale Waters decydował o tematyce i przesłaniu. Płyta poruszała problemy chciwości, przemijania i chorób psychicznych. Album przyniósł hity takie jak Money i Us and Them, które stały się przebojami radiowymi w U S A.
The Dark Side of the Moon odniósł sukces komercyjny bez precedensu, sprzedając się w ponad pięćdziesięciu milionach egzemplarzy i utrzymując się na liście Billboard przez rekordowe siedemset czterdzieści jeden tygodni. Ten gigantyczny sukces finansowy zapewnił muzykom stały dopływ gotówki, ale wpłynął destrukcyjnie na relacje w zespole. Członkowie stali się multimilionerami, co zmieniło ich życie i priorytety. Gilmour i Wright zaczęli poświęcać czas na kolekcjonowanie drogich samochodów i nieruchomości, podczas gdy Waters skupiał się na polityce i analizie społecznej. Wspólne cele, które łączyły zespół w czasach biedy, przestały istnieć. Zderzenie sukcesu z monotonią tras koncertowych wywołało poczucie wypalenia i znudzenia. Presja wytwórni na nagranie kolejnego hitu prowadziła do pierwszych otwartych konfliktów w studiu. Waters zaczął uważać sukces The Dark Side of the Moon za swoją osobistą zasługę, podczas gdy pozostali podkreślali znaczenie brzmienia instrumentów. Sukces finansowy nie przyniósł stabilizacji. Stał się natomiast źródłem podziałów, które doprowadziły do rozpadu grupy. Sesja do albumu Wish You Were Here w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przebiegała w atmosferze wyczerpania i braku motywacji. Muzycy spędzali godziny na bezowocnych dyskusjach i próbach znalezienia nowego kierunku po sukcesie poprzedniej płyty. W trakcie nagrywania wokalu do Shine On You Crazy Diamond pojawił się otyły mężczyzna z ogoloną głową i brwiami, trzymający reklamówkę. Początkowo zespół zignorował go, myśląc, że to pracownik techniczny wytwórni E M I. Dopiero po chwili Gilmour rozpoznał w nim Syda Barretta, byłego lidera, któremu dedykowali utwór. Barrett zachowywał się niezrozumiale. Pytał, kiedy ma nagrać swoją gitarę, choć utwór był niemal gotowy. Jego wizyta wstrząsnęła muzykami. Waters i Wright płakali, widząc stan psychiczny dawnego przyjaciela. To wydarzenie wpłynęło na ostateczny kształt płyty, która skupiła się na temacie nieobecności i utraty kontaktu z rzeczywistością. Praca nad materiałem doprowadziła do pierwszego otwartego sporu między Rogerem Watersem a Davidem Gilmourem. Zespół miał trzy długie kompozycje testowane podczas trasy we Francji: Shine on You Crazy Diamond, Raving and Drooling oraz You've Got to Be Crazy. Gilmour chciał umieścić wszystkie trzy na jednej płycie, ale Waters sprzeciwił się, twierdząc, że dwa ostatnie nie pasują do nowej koncepcji albumu o wyobcowaniu i przemyśle muzycznym.
Basista wymusił usunięcie tych utworów i podzielenie Shine On You Crazy Diamond na dwie części, otwierającą i zamykającą płytę. Gilmour przegrał głosowanie, ponieważ Mason i Wright poparli Watersa, by uniknąć konfliktów. Album ukazał się z singlami Have a Cigar i Shine On You Crazy Diamond. Konflikt o repertuar nadszarpnął zaufanie między dwoma liderami. Odrzucone utwory trafiły na kolejny album Animals z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Raving and Drooling przemianowano na Sheep, a You've Got to Be Crazy na Dogs. Waters przejął pełną kontrolę nad warstwą ideologiczną, opierając ją na folwarku zwierzęcym George'a Orwella, dzieląc społeczeństwo na psy, biznesmeni, świnie, politycy i owce, bierny tłum. Podział ról w zespole stał się wyraźny i nierówny. Wright nie otrzymał żadnych kredytów autorskich, co oznaczało brak tantiem i sprowadzenie go do roli wykonawcy. Czuł się marginalizowany przez Watersa, który decydował o aranżacjach i strukturze utworów. Gilmour skupił się na gitarze i zaśpiewał w Dogs, ale jego wpływ na kierunek artystyczny malał. Waters zagrał partię gitary rytmicznej w Pigs i Sheep, zmuszając Gilmoura do gry na gitarze basowej, co wywołało napięcia. W dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku sytuacja finansowa zespołu uległa gwałtownemu pogorszeniu. Zespół powierzył swoje fundusze firmie maklerskiej Norton Warburg, która inwestowała w ryzykowne przedsięwzięcia, takie jak pizzerie i produkcja deskorolek. Firma upadła, a muzycy stracili miliony funtów, stając się dłużnikami brytyjskiego Urzędu Skarbowego. W Wielkiej Brytanii obowiązywała stawka podatkowa osiemdziesiąt trzy procent dla najlepiej zarabiających. Członkowie Pink Floyd musieli nagrać nową płytę i ruszyć w trasę, by spłacić długi i uniknąć bankructwa lub emigracji podatkowej. Presja ekonomiczna zmusiła ludzi, którzy przestali się lubić i szanować, do współpracy. Trasa promująca album Animals pod nazwą In the Flesh odbywała się na wielkich stadionach w U S A i Kanadzie. Waters nienawidził grać dla wielotysięcznych tłumów, uważając, że publiczność nie słucha muzyki, lecz przychodzi na widowisko, by pić alkohol.
Hałas na stadionach uniemożliwiał precyzyjne wykonanie cichych fragmentów, co doprowadzało basistę do wściekłości. Kulminacja napięcia nastąpiła szóstego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku na Stadionie Olimpijskim w Montrealu. Fani w pierwszym rzędzie domagali się hitów, ignorując nowy materiał. Waters stracił panowanie nad sobą, przywołał jednego z nich bliżej i opluł go w twarz. To akt agresji zakończył główną część koncertu. Gilmour był tak zniesmaczony, że odmówił wyjścia na bis i obserwował ostatni utwór z poziomu konsoli mikserskiej. Po zejściu ze sceny basista poczuł wstręt do siebie i zrozumiał, że między zespołem a publicznością jest nieprzekraczalna bariera. Poczucie izolacji i incydent w Montrealu stały się inspiracją do koncepcji budowy fizycznego muru na scenie. To wydarzenie dało fundament pod najbardziej ambitny projekt, który ostatecznie zniszczył relacje w grupie. W lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Waters zaprezentował kolegom dwa zestawy nagrań demonstracyjnych w studiu Britannia Row. Pierwszy nosił roboczy tytuł Bricks in the Wall, drugi był wczesną wersją The Pros and Cons of Hitchhiking. Muzycy wybrali pierwszy, choć Gilmour miał poważne zastrzeżenia co do jakości kompozycji. Zespół odrzucił solowe materiały Gilmoura i Wrighta, co oznaczało, że nowa płyta będzie niemal wyłącznie oparta na pomysłach i tekstach Watersa. Praca w studiu Super Bear we Francji przebiegała w atmosferze otwartego konfliktu o udziały w zyskach i wkład artystyczny. Waters zarzucił Wrightowi brak zaangażowania i odmówił mu kredytu producenckiego na okładce. Wright domagał się udziału, ale nie przedstawił nowego wartościowego materiału od czasu sesji do Wish You Were Here. Sytuacja osiągnęła punkt krytyczny podczas spotkania w Los Angeles dotyczącego kontraktu z wytwórnią Columbia. Waters postawił ultimatum: jeśli Wright nie odejdzie po nagraniach, zablokuje wydanie The Wall i zniszczy taśmy. Zablokowanie premiery oznaczałoby bankructwo wszystkich członków, bo zaliczki od wytwórni były niezbędne do uregulowania zaległych podatków. Wright pod presją zgodził się na rezygnację z członkostwa w Pink Floyd Music, pozostając jedynie opłacanym muzykiem sesyjnym, co paradoksalnie uratowało jego finanse.
Trasa The Wall w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym osiemdziesiątym pierwszym była kosztowna i logistycznie skomplikowana. Na scenie budowano mur z kartonowych cegieł, który miał dziesięć metrów wysokości i zasłaniał muzyków podczas połowy występu. Konstrukcję burzono w finale, co wymagało precyzyjnej pracy ekipy i zachowania bezpieczeństwa. Koszty przewyższały przychody z biletów w Los Angeles, Nowym Jorku, Londynie i Dortmundzie. Waters, Gilmour i Mason pokryli straty z własnej kieszeni, pogłębiając problemy finansowe. Wright, jako muzyk kontraktowy, otrzymywał stałą pensję i jako jedyny zarobił na trasie. Album odniósł jednak gigantyczny sukces, sprzedając się w trzydziestu trzech milionach egzemplarzy na świecie. Singiel Another Brick in the Wall Part two stał się międzynarodowym przebojem numer jeden dzięki rytmowi disco zaproponowanemu przez producenta Boba Ezrina. W nagraniu wziął udział chór uczniowski ze szkoły Islington Green w Londynie, który zaśpiewał słynny refren sprzeciwiający się kontroli w edukacji. Utwór Comfortably Numb powstał na bazie odrzuconego materiału solowego Gilmoura i stał się jednym z najważniejszych punktów dyskografii zespołu. Gitarzysta i basista spierali się o ostateczne brzmienie Comfortably Numb przez wiele tygodni. Waters preferował wersję surową i orkiestrową, a Gilmour cięższe rockowe brzmienie sekcji rytmicznej. Ostateczna wersja łączyła obie wizje i zawierała dwie solówki gitarowe, które krytycy uznali za jedne z najlepszych w historii rocka. Sukces The Wall nie naprawił jednak relacji w zespole, który przestał istnieć jako kolektyw twórczy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Waters zaczął pisać materiał na nową płytę, roboczo zatytułowaną Spare Bricks. Miał zawierać utwory niewykorzystane w filmie oraz nowe kompozycje uzupełniające narrację. Koncepcja zmieniła się radykalnie po wybuchu wojny o Falklandy między Wielką Brytanią a Argentyną. Waters postanowił stworzyć polityczny manifest antywojenny, dedykowany swemu ojcu Ericowi Fletcherowi Watersowi, który zginął podczas drugiej wojny światowej pod Anzio. Ostateczny tytuł albumu to The Final Cut. Atmosfera w studiu była wroga do tego stopnia, że Gilmour i Waters pracowali osobno i rzadko się spotykali. Komunikowali się głównie przez inżyniera dźwięku Jamesa Guthrie, pełniącego rolę posłańca. Gilmour otwarcie krytykował materiał, twierdząc, że utwory odrzucone przy The Wall nie były wystarczająco dobre na nową płytę.
Waters w odpowiedzi usunął nazwisko Gilmoura z listy producentów, choć gitarzysta zachował prawo do tantiem wykonawczych. Waters przejął całkowitą kontrolę nad brzmieniem i zatrudnił Michaela Kamen do aranżacji orkiestrowych. Rola Nicka Masona została zepchnięta na margines, ponieważ miał trudności z wykonaniem skomplikowanych zmian metrum wymyślonych przez Watersa. W finale utworu Two Suns in the Sunset Mason został zastąpiony przez muzyka sesyjnego Andy'ego Newmarka. Wright był całkowicie nieobecny na płycie. Nie pojawił się w studiu, gdyż formalnie nie był już członkiem zespołu. Jego nazwisko nie znalazło się na okładce. Ewenement w historii Pink Floyd. The Final Cut stał się de facto solowym projektem Watersa z gościnnym udziałem muzyków zespołu. Warstwa liryczna dominowała nad muzyką, a kompozycje przypominały melorecytacje z delikatnym tłem orkiestrowym i efektami dźwiękowymi nagranymi w technologii holofonicznej. Single Not Now John i The Fletcher Memorial Home nie powtórzyły komercyjnego sukcesu poprzednich hitów. Not Now John był jedynym utworem z wokalem Gilmoura. Teksty atakowały bezpośrednio premiera Margaret Thatcher i radzieckiego przywódcę Leonida Breżniewa, krytykując imperializm i bezsensowną śmierć żołnierzy. Na tylnej okładce płyty widniał napis Rekwiem dla powojennego snu autorstwa Rogera Watersa, wykonane przez Pink Floyd. To jasna deklaracja, kto rządzi w zespole i odpowiada za jego kształt artystyczny. Po wydaniu albumu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku muzycy rozeszli się i nie planowali trasy koncertowej promującej materiał. Waters uznał, że historia Pink Floyd dobiegła naturalnego końca i skupił się na solowym albumie The Pros and Cons of Hitchhiking. David Gilmour miał jednak inne plany dotyczące przyszłości nazwy i marki Pink Floyd. Waters podjął formalne kroki prawne w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, wysyłając listy do dyrektorów M E I i C B S. Ogłosił swoje odejście z zespołu i złożył pozew do Sądu Najwyższego w Londynie o rozwiązanie partnerstwa Pink Floyd, twierdząc, że bez jego kierownictwa artystycznego zespół nie ma racji bytu. Był przekonany, że Gilmour i Mason nie poradzą sobie z tworzeniem nowego materiału i marka powinna zostać wygaszona. Pozostali muzycy nie zgodzili się z tą oceną i ogłosili kontynuację działalności pod szyldem Pink Floyd.
Gilmour i Mason zaryzykowali własnym majątkiem, by sfinansować produkcję nowej płyty, ponieważ konta zespołu były zamrożone przez proces sądowy, a Gilmour musiał zastawić swoje domy. Spór zakończył się ugodą zawartą w Wigilię tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku na łodzi mieszkalnej Astoria, służącej Gilmourowi jako studio. Gilmour zachował prawa do nazwy Pink Floyd, a Waters uzyskał wyłączne prawa do koncepcji The Wall i do wizerunku nadmuchiwanej świni z okładki Animals. Aby obejść prawo, Gilmour podczas trasy koncertowej dodał do swojej świni genitalia, co uczyniło ją innym projektem plastycznym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku ukazał się album A Momentary Lapse of Reason. Wright powrócił do współpracy, ale ze względów prawnych nie odzyskał pełnoprawnego statusu członka zespołu. Podpisał kontrakt jako muzyk sesyjny z tygodniową pensją jedenaście tysięcy dolarów, bez udziału w zyskach ze sprzedaży płyt. Waters publicznie atakował album w wywiadach, nazywając go fałszerstwem, a teksty Gilmoura banalnymi. Różnica popularności stron konfliktu stała się brutalnie widoczna podczas tras koncertowych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Pink Floyd wyprzedawał wielkie stadiony na całym świecie, generując rekordowe zyski. Waters promował solowy album na znacznie mniejszych obiektach i często grał przy pustych krzesełkach. W Cincinnati wystąpił dla tysiąca osób w hali mieszczącej cztery tysiące widzów. Tego samego wieczoru byli koledzy zagrali dla kilkudziesięciu tysięcy fanów na pobliskim stadionie. Waters próbował blokować ich koncerty, grożąc pozwami za wprowadzanie konsumentów w błąd. Promotorzy musieli umieszczać na plakatach informacje o składzie zespołu, co jednak nie wpłynęło na sprzedaż biletów. Gilmour udowodnił, że marka Pink Floyd jest silniejsza niż nazwisko głównego kompozytora. Krótkotrwały rozejm nastąpił w lipcu dwa tysiące piątego roku, gdy Bob Geldof namówił skłóconych muzyków do wspólnego występu na koncercie charytatywnym w Londynie. Początkowo Gilmour odmówił, ale ostatecznie Waters, Gilmour, Mason i Wright stanęli razem na scenie po raz pierwszy od dwudziestu czterech lat. Zagrali cztery utwory, w tym Comfortably Numb, i pożegnali się z publicznością, obejmując się ramionami. To był ostatni występ w klasycznym składzie.
Richard Wright zmarł na raka we wrześniu dwa tysiące ósmego roku, co definitywnie zamknęło możliwość pełnej reaktywacji zespołu. David Gilmour i Nick Mason wykorzystali archiwalne nagrania z udziałem Wrighta z sesji do The Division Bell i wydali w dwa tysiące czternastym roku album instrumentalny The Endless River, będący hołdem dla zmarłego klawiszowca. Relacje między żyjącymi muzykami ponownie pogorszyły się przy okazji planowanej reedycji albumu Animals w dwa tysiące osiemnastym roku. Spór dotyczył treści notek na okładce autorstwa dziennikarza Marka Blake'a, które według Gilmoura zbyt mocno eksponowały rolę Watersa. Kłótnia opóźniła wydanie albumu o cztery lata. W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Gilmour i Mason reaktywowali szyld Pink Floyd, nagrywając utwór Hey, Rise Up z ukraińskim wokalistą Andrijem Chływniukiem. Waters skrytykował nagranie jako pozbawione człowieczeństwa działanie wojenne. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nagrał nową wersję The Dark Side of the Moon Redux, usuwając solówki gitarowe i dodając własne melorecytacje, co fani odebrali jako próbę wymazania wkładu kolegów. Eskalacja konfliktu nastąpiła po wybuchu wojny na Ukrainie. W wywiadzie dla Berliner Zeitung Waters bronił polityki Rosji, twierdząc, że inwazja była sprowokowana przez NATO. Polly Samson, żona Davida Gilmoura, odpowiedziała na te słowa ostrym wpisem na Twitterze, nazywając Watersa antysemitą do szpiku kości, apologetą Putina, kłamcą, złodziejem i mizoginem. Gilmour udostępnił ten wpis na swoim profilu, dodając krótki komentarz, że każde słowo w nim zawarte jest prawdą. Historia Pink Floyd to opowieść o wielkim sukcesie, twórczym geniuszu, ale także o dramatycznych konfliktach, które doprowadziły do rozłamu i trwających do dziś sporów między muzykami.